Siema, z tej strony Spox_2. Dzisiaj pokażę Wam, jak sprawi się rozlutownica Denon SC7000Z przy wymianie złącza HDMI w konsoli PS3 CC. Model premierowy ze wsteczną kompatybilnością. Ja w tym modelu wykonałem Frankenstein MOD, czyli adaptację RSX-a z nowszej generacji PlayStation. W tym wypadku siedzi RSX z konsoli PS3 Slim. Także układ wykonany w technologii 40-nanometrowej powędrował właśnie do tej budy. I niestety testy pokazały, że konsola daje obraz na kompozycie, natomiast przy HDMI często przerywa obraz. Wystarczy delikatnie kablem ruszyć i wizji nie ma. Podłączmy komisyjnie i sprawdźmy, czy w ogóle jest obraz, bo tutaj raz mi dał, potem już nie dał. Kobela podpinamy. Pyk, monitor przełączamy i komisyjnie próbujemy odpalić. Nie resetuję celowo obrazu, bo wcześniej jak zresetowałem, nie chciało dawać obrazu, więc poczekajmy chwilę. Monitor się nie wzbudził, powinna się zapalić niebieska lampka. No jednak jest coś na rzeczy, bo jak tą konsolę złożyłem na gotowo, to ona, słuchajcie, na tym monitorze nie dawała obrazu. Poszedłem z nią na drugi monitor, tam dała obraz, wykryła 720p, 1080p, wszelkie rozdzielczości, wszystko przyszło ok. Ale przy delikatnym dotykaniu kabla HDMI od razu przerywało sygnał. Wróciłem tutaj, obraz był. A to było wczoraj oczywiście. Dzisiaj znowu tego obrazu nie ma, co mnie dziwi. O! Trzymam gniazdo. Detekcja zmieniła kolor na niebieski. Jest obraz. Widzicie? Trzymam przewód. Puszczam. Jest, ale delikatnie ruszę. Konsola traci wizję. Także za chwilę szybki demontaż do płyty głównej i wymieniamy to HDMI i zobaczymy, jak tym razem poradzi sobie Denon. Czy on jednak pokaże swoją moc, czy znowu będziemy walczyli. Tak jak w przypadku laminatu od płyty ATX-owej, gdzie tam koniec końców on był po prostu za dużym zawodnikiem pod tego typu rozlutownicę. Dobra, zaczynam nową naprawę. I tak jak wspominałem, ta konsola ma Frankensteina. I zobaczcie, o co chodzi. Jest oczywiście zrobiony skalp na procesorze Cell i RSX czym się różni? Ano wielkością, słuchajcie. To jest RSX właśnie z tego PS3 Slima i zobaczcie na wielkość rdzenia, a to jest oryginalny RSX. Wielkość tego rdzenia jest dwukrotnie większa w stosunku do tego. Także o to się rozchodzi. I tu jest właśnie zrobiona cała modyfikacja, dzięki której ta konsola będzie żyła o wiele, o wiele dłużej. Ale, tak jak wspominałem na początku, gniazdo HDMI. Gniazdo HDMI musimy w tym wypadku zabrać. Naszego Denona nagrzewamy i czekamy. Nasza rozlutownica jak? Już się rozgrzała. I słuchajcie, teraz przechodzimy na minionka i zabieramy się za zdemontowanie gniazda HDMI. Chodzi o to, czy da radę to, wiecie, usunąć bezpiecznie. Teraz tak, zaaplikowałem topnik, dodajemy cyny ołowiowej, mieszamy to i robimy mieszanko. Przykładamy rozlutownicę, jeździmy, robimy kółeczka i fire. Elegancko, o. Drugi pin, trzeci pin. Mam troszeczkę za dużą dyszę, ale idzie wow. Wow. No idzie jak masełko. Więc tak, na dzień dobry mogę powiedzieć, że piny, które nie są polami masowymi, puszczają od razu. Ta cyna wychodzi i to widać od razu. Zobaczcie, ruszają się. Jest ok. Nie no, to jest miodzio. Zostały nam pola masowe, których jest raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze te dwa piny. Słuchajcie, zmienimy sobie dyszę na 0,8 mm i zobaczymy, czy da radę nią odessać cynę, bo ta jest trochę za duża, więc końcówka nie dolega odpowiednio i tu jest problem. Ściągamy dyszę. Tak jak wspominałem, o ile jestem bardzo zadowolony z pracy samej rozlutownicy, tak nie mogę się nadziwić, że do zestawu nie dodają śrubokręta, czy tam klucza, który służy do odkręcania samej dyszy. Producent tego nie przewidział. Mamy ją. Nowa dysza. Dokręcamy i czekamy. Potrzebuje on, tak jak wspominałem już w poprzednich materiałach, około 2 minut, aż rozgrzeje się cała grzałka i grot. Za ten czas możemy sobie wyczyścić tłok, ale się zrobił czop. I że to ma siłę wciągać cynę. To jest właśnie element, na którym też muszę brać poprawkę. Trzeba co jakiś czas czyścić ten tłok. Zobaczcie. Tu jest w środku naprawdę spory czop cynowy.
I on skutecznie blokuje pracę pompki. Także liczmy, że raz dziennie, czy tam zależy jaka jest częstotliwość używania, trzeba oczyścić cały tłok. Kurde, jakie to jest brudne. No to miało prawo nie wciągać, bo jednak strasznie brudny jest ten tłok w środku. Jeszcze zostało. Dobra, wkładamy tłok. Cofamy mechanizm. Dosuwamy. Pyk, jest. Teraz będzie dopiero moc. Wracamy do płyty. I wciągamy. Idzie coś. Ostatnie podejście. Nie, nie da rady. Słuchajcie, pomogę sobie hoterem, żeby nie było. Póki co to mi się blat przypala w tym miejscu, a cyna nie wychodzi. Jak nasze gniazdo wyjdzie, czy nie wyjdzie? Nawet z użyciem hotera, no to gniazdo nie chce wyjść. Jest problematyczne, więc bierzemy hotera. Grzejemy.
Dobra. Gniazdo usunięte. To teraz zobaczymy, czy rozlutownica da radę odessać cynę z pól, gdzie już nie ma pinów komunikacyjnych. Grzejemy i wciskamy fire. O, idzie. No i dziurę elegancko czyści z pól sygnałowych, ale pola masowe, no niestety, są problemem. Cyna z tej strony nie puści. Odwracamy laminat. A, już wiem, dlaczego jest taki problem. Cyna ołowiowa, która mieszała się, nie doszła w ogóle do tej strony. No to robimy małe zamieszanie. I teraz próbujemy rozlutownicą. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. 3, 2, 1. Nie poszło.
A few minutes later.
Spróbuję dogrzać hoterem, bo to jest naprawdę aż dziwne, żeby ta cyna nie chciała stąd wyjść. Elegancko idzie.
Yeah. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it.
I słuchajcie, tak w skrócie, jeżeli chcemy uzyskać taki efekt, jak na obrazku poniżej, żeby te punkty były elegancko oczyszczone, to w momencie, kiedy Denon nie daje rady, bo tak też może się zdarzyć, trzeba delikatnie sobie wspomóc pracę albo kolbą lutowniczą, albo hoterem, ciepłym powietrzem. Bo innego wyjścia nie widzę w przypadku lutowania tak trudnych i tak dużych pinów, potrzebujących sporej mocy lutownicy. Płyta jest gotowa na wlot nowego gniazda. Nasze gniazdo wrzucamy To miejsce. Pasuje jak stąd, no nie powiem, że nie. No taki laminat to powiem wam tak, to się aż przyjemnie patrzy, kiedy jest wszystko fajnie doczyszczone, nie jest przegrzane, bo standardowo jak się hoterem demontuje takie gniazdo, ten laminat aż zmienia kolor. No bo jednak wiadomo, temperatura. Cichy zabójca laminatu. I łapiemy pinę. Cyk. Pyk. Także najpierw łapiemy te skrajne, teraz możemy spokojnie polecieć dookoła. Ale pola masowe, powiem wam, że nawet ta mini fala, no tak średnio sobie radzi. No patrzcie. Nie chce ta cyna się tak łapać od razu. Czyli ten laminat jest bardzo, bardzo gruby i potrzebuje sporo ciepła. Ej, no naprawdę, no nie mogę podlutować pól masowych tych tutaj od gniazda HDMI. A te większe pola masowe? Jakkolwiek idzie, ale do tego też potrzebujemy większego grota. A wiecie, co jest najlepsze? Ja gniazdo HDMI w modelu PS3 CHC wymieniałem do tej pory tak realnie może 5 razy przez ponad 10 lat, jak serwisuję te wszystkie konsole. I to jest fajne. Dobra, jeszcze podlutujmy te pola masowe, bo tutaj coś jest na rzeczy. Ja się nie dziwię, że ta rozlutownica miała problemy. Ten laminat to jest kozak. Dobra, przechodzimy na drugą stronę laminatu i sprawdzamy, czy cyna się przelała. Tam w szczelinie wiem jedno, nie przelała się ta cyna, trzeba dogrzać laminat. W takim układzie hoter w rękę i dogrzewamy. Dziwicie, że rozlutownica nie chce tego ściągnąć, jak ja nie mogę w ogóle cyny nowej, świeżej nalutować. No bez użycia hota słabo. Robimy szybkie mycie. Dobra, jest miód malina, naprawdę wygląda to dobrze. Teraz ta płyta główna do budy i robimy szybki test.
I robimy szybki test po wymianie złącza HDMI. Zatrybi czy nie zatrybi. Odpalamy. Lampka świeci. Dobra, 3, 2, 1, go. Resetujemy obraz. O, piknie. Pika, ok. I teraz zobaczymy, czy wzbudzi się monitor. Jest, wzbudził się sam. A wcześniej się on po prostu w ogóle nie wzbudzał. Czyli to gniazdo jest lepsiejsze. W sumie pochwaliłem. Dobra, <laughs> jest obraz. Pada podpinamy, klikamy tak. No, dawaj, Full HD. Wykryło sygnał. Jest miód malina. 22. Będzie ok. Idziemy jeszcze do ustawień, sprawdzimy detekcję trybów wyświetlania. Full HD, HDMI, niestandardowe. Odpalimy mu tylko 720p. Lepiej zrobić taki test, bo czasami bywało w dawnych latach tak, że Full HD działało, a 720p i sypało się coś na ekranie. Ale tutaj jak najbardziej jest ok. Zakończ. Jeszcze raz, przestawmy mu na Full HD. Pyk. No dawaj, dawaj. Tak. Także to działa. Jeszcze ostatni test. Ruszmy delikatnie gniazdem HDMI. I zobaczcie, ruszam i obraz w ogóle nie przerywa. A wcześniej wystarczyło dotknąć i już kończył się obraz. Także kończąc na dzisiaj, jak się film podobał, łapa do góry, jak nie, łapa w dół. Piszcie oczywiście w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Dodatkowo zapraszam wszystkich na grupę. Chciałem pokazać pola masowe, a dzisiaj Wielki Elektronik. Grupa Pola Masowe na Facebooku, tak samo TikTok, Instagram. Polecam firmy RENEX oraz Kate Media. Tyle. Do następnego. Cześć, hej.